Witam. Ogólnie powiem tak. Skala wzrostów, które właśnie obserwujemy na naklejkach ze Sztokholmu, jest niesamowita. Naprawdę, to jest po prostu wytyfy. I nawet trochę nie mam słów, żeby opisać, o co tu chodzi i co się w zasadzie dzieje. No więc jakby, skoro nie mam słów, no to będę mówił, nie? No właśnie, ale dosłownie, no, no ogólnie mało ogarniam z tego, co tutaj w ogóle ma miejsce. Wniosków jako takich wyciągać nie zamierzam z tego, mm, ponieważ są to rzeczy, w które ja swoją drogą nawet nie wierzę. W sensie w ogóle nie dociera do mnie to, co aktualnie widzę przed sobą. Nie wiem jakby skąd jest źródło tego wszystkiego. Dla mnie jest to jedna, jedna wielka nielogiczna rzecz, która mimo wszystko jest na naszych ekranach. Także przechodząc do tego filmu, na początku jeszcze trzeba wstawić małpę, powiedzieć, że w ogóle ile już Danger Zone kosztuje, a tyle samo co rano, to panie, to przecież wytyfy w ogóle, że to takie tanie wszystko, elegancko, można ten... Ej właśnie, a ile, za ile ja ciebie kupowałem, ziomuś? Nie, myślę, że więcej. No nic, małpa se jest, wejść se można, jeżeli chcecie coś powymieniać, potradować i tak dalej, zapraszam. A teraz tak. No a więc, sytuacja, którą widzicie, jest no dosyć taka ciężka do skomentowania. Jak ja sobie popatrzyłem na Jupina, to ogólnie wygląda to dosyć podobnie. I teraz tak, większość naklejek ze Sztokholmu, nawet jeżeli nie porobiły takich rzeczy jak Entropic, to zrobiły wyniki, które można byłoby podsumować słowem przyjemne. Tak to nazwę. No i nie jest to, że tak to ujmę, wydarzenie, które można byłoby zamknąć w jakieś ramy jednego zdarzenia, tylko mm, bardziej bym to nazwał y, jakimś takim ogólnym trendem dookoła tych naklejek. I teraz tak, aktualne ceny, właśnie o to, o co mi chodzi. Ja to powiem, ale chciałbym, żebyście się tym nie za bardzo sugerowali, bo wydaje mi się być to nawet szkodliwe. Mm, aktualne ceny, które widzimy na Buffie, przeliczone na wartość Steamową, są całkowicie nieadekwatne dla tych, które widzimy na rynku Steam. Tak samo jest z Jupinem zresztą. W sensie każde jedno miejsce, które w jakikolwiek sposób wycenia wartości, swoją drogą kurwa piętnaście złotych to jest, tyle to kosztuje, to jest w ogóle niesamowite, że to tyle warte.
Ja pierdolę. Co to w ogóle ma być? Mm, powiem tak. Wartości, które ogólnie tu są, są po prostu wzięte z dupy. Tak to nazwę. One są całkowicie w ogóle odrealnione. I yy, swoją drogą całkowicie w ogóle nie, nawet nie rozumiem, o co chodzi. Nawet sobie tak myślałem o tym, czy nie dałoby się mm, w jakąś taką analogię wejść do tego, co mówiłem w momencie, kiedy wyszedł Paryż, czyli kiedy wyszedł Paryż, powiedziałem, że w ciągu dwóch lat rynek naklejek typu Antwerp, Sztokholm i tak dalej będzie się mógł odbudować. W sensie, że i chodziło mi o to, że e, odbudują się stare ceny, te z marca. No ta, ta, taki miałem na, takie miałem najebane w bani, nie? Wtedy. Bo wydawało mi się, że mm, te naklejki i tak będą zużywane, nie? No potem dopiero wszedł Kopenhaga, Szanghaj i tak dalej. No to one już pozabijały moją mm, nadzieję, że kiedykolwiek tego uświadczymy. No i w momencie, kiedy patrzę na to, co się dzieje teraz, to gdy, powiem tak, gdybym miał ze sobą rozmawiać, powiedzmy, ja rozmawiam ze samym sobą, mm, tam z tamtego okresu i bym powiedział sobie, ty słuchaj, bo yy, wydarzyło się coś takiego i to rośnie, nie? W sensie jakby są te naklejki, one rosną. To bym powiedział, no okej, no to chyba normalne, że rosną, nie? W sensie jakby, no tak, no minęły se dwa lata, pokaż mi jaki, i wtedy bym tak do siebie powiedział, pokaż mi jakikolwiek event, typu mm, Kraków, e, Berlin, coś takiego, te wszystkie eventy, które mają za sobą już ileś lat, e, a ich ceny są w dupie. No i wtedy bym do siebie e, powiedział, że i ja jestem przekonany, że ja z tamtego okresu nie dogadałbym się z tym z dzisiejszego. Bo bym wtedy powiedział, no tak, ale masz dokładnie te same naklejki. I ja bym wtedy do siebie powiedział, i chuj z tego. Supply jest supplyem, to się po prostu zużywa. Powiedziałbym, no nie do końca. I bym się ze sobą kłócił. No i najgorsze jest to, że jakby patrzeć logiką, która towarzyszyła nam przez ostatnie dwa lata, to ja bym ze sobą wygrał. Ten ja teraz z tamtym sobą z wtedy. Ale gdybyśmy mieli popatrzeć na liczby, to się okazuje, że to tamten ja jednak miał rację. No i powiem tak. Ja trzymam swoje zdanie. Nie tamtego siebie. Tamtego siebie jebać ogólnie. Nie mam, nie mam zdania, nie mam zamiaru w ogóle z nim się utożsamiać w tej opinii. Ta opinia jest odklejona. To jest odklejona opinia, że yy, znajdą się, już, już to widzę, w sensie, no i najgorsze jest to, że ja se mogę kurwa uważać, co se mogę uważać. Odpalam ten wykres i ten wykres jakby on mówi tak, ta to fajnie, to spierdalaj, X D D D, to się jeb.
Bo ja mogę powiedzieć, że no tak, no ale zielonych naklejek masz, Imperial, kurwa, Furię masz, yy, masz drugą Furię, kurwa, z Paryża, masz yy, potem jeszcze tą, jak się ona nazywa? Nie Splice, kurwa, tą taką z tą, no tą z Szanghaju w każdym razie. Yy, co tam jeszcze z Kopenhagi zielone było? Też Imperial. Jeszcze coś było zielonego z Kopenhagi. I mogę tak do siebie mówić, nie? Masz Lin naklejkę, masz Eternal Fire, masz gammę kolorystyczną taką jak chuj i bym się siebie zapytał, to kto i z jakiego powodu ma kupować Entropiq? No a potem sobie siedzę i się zastanawiam i powiedzmy ja sobie siedzę i sobie myślę tak, no dobra, załóżmy, że mam jednak kupić jakieś naklejki, nie? Załóżmy, że mimo wszystko ja miałbym dzisiaj kupować cokolwiek. Mam do wyboru Antwerp, Sztokholm, Kopenhaga, Szanghaj i tak dalej. Ten wybór jest pojebany. Z perspektywy inwestycyjnej, nie z perspektywy, no które kupuję. A jak myślicie? Które bym kupił wtedy? Co, kupię Szanghaj, które nie wiadomo jeszcze w jakim kierunku pójdzie i tylko kapsuły są z niego pewne? Kupię Kopenhagę, która się waha jak jasny skurwysyn i nie wiadomo w ogóle jaki będzie miała kierunek ani ile jej jest? Kupię Paryż, którego jest piętnaście miliardów naspamione? Kupię Antwerp, który jest zrobiony w systemie tych wszystkich pozostałych eventów i mm, de facto nie wyróżnia się niczym ciekawym? Czy kupię sobie Sztokholm, który ma mm, najbardziej unikalny z tych systemów, bądź co bądź takie same naklejki, no to tu trzeba odjąć, ale jako jedyny ma folię. I ma coś unikatowego. I jako jedyny ma coś takiego jak bardzo niski supply. I bardzo ograniczoną y, pulę kapsuł, z których można wybierać. No co mam kupować? Dodatkowo z mojej perspektywy ma najbardziej atrakcyjne statystyki. No właśnie. No i koniec końców jakby jestem inwestorem, znaczy nie jestem, ale gdybym był, to ja mówię, no dobra, o, spoko kurwa, możemy mieć milion tych eventów. Fajnie, niech będzie sobie miliard tych eventów. Ale potem mówisz, dlatego nie Szanghaj, dlatego nie Kopenhaga, dlatego nie Antwerp, dlatego nie Paryż. No to co ci pozostaje? Kupujesz nawet nie to, co się opłaca, bo to nie jest tak, że Sztokholm się opłaca kupować, on po prostu zostaje jako ostatni, który jest jakiś tam. I dalej uważam, uważałem i będę uważał, że kapsuła ze Sztokholmu jest jedyną kapsułą, która może być coin flipem w otwieraniu. Nie ma żadnej innej. Chyba że mi taką pokażecie. Jaka inna kapsuła może być coin flipem? Żadna kapsuła z Antwerpu nie może nim być. Mm.
Kapsuły typu z dwa tysiące czternastego piętnastego roku są już za drogie, żeby po prostu, w sensie one są coin flipami, ale są mega drogie. I gdybym miał szukać kapsuły, która miałaby kosztować trzydzieści czterdzieści złotych i być coin flipem, w sensie taką kapsułę, że y, otwieram ją i jest duże prawdopodobieństwo na to, że mi zwróci dosyć bardzo y, i no duże prawdopodobieństwo, że zabierze, ale to nie jest takie samo prawdopodobieństwo jak skrzynka, że musi być kosa. Że muszę tego otworzyć tysiąc i jak w tysiącu mi dropnie kosa, to jest zajebiście. Tylko chodzi o to, że sobie mogę kupić trzy te kapsuły, wyleci mi, dajmy tam na to mysz holo i się będę z niej cieszył. I tu jest dla mnie kontrargument wobec Sztokholmu, że Sztokholm aktualnie, przynajmniej z mojej perspektywy, nie ma naklejki, która by go ciągnęła do góry. Jeżeli ona się w ciągu najbliższego, powiedzmy, miesiąca albo dwóch miesięcy wytworzy, to to jest bazylioner. Dosłownie, no to jest kurwa miliard czeskich koron chyba dostarczony. Totalnie jakby... No, bo o ile rzeczywiście jest sobie Tyloo Holo i Tyloo Holo może taki prym wieść jako naklejka. Dalej nie ma do tego warunków. Bo ta naklejka musiałaby zwracać co najmniej z dziesięć albo trzydzieści kapsuł, żeby była sensowna. No, jak sami się pewnie domyślacie, to w ogóle jest niemożliwe, bo jeżeli Lyn wyleci na mm, pułap dwudziestu kapsuł, czyli dwieście złotych, ta kapsuła no nie będzie po prostu po dziesięć. Nie będzie po tyle. Czyli pewnie skończy się to na tej zasadzie, że to będzie sześć kapsuł. Albo coś tego typu, najlepszy drop. No tak to, tak to będzie. Potem oczywiście przywinduje się taki Entropik, ale sam fakt w ogóle, sam fakt, jak bardzo te naklejki aktualnie zwracają te kapsuły, to jest już samo w sobie ciekawe. Że aktualnie najprawdopodobniej może zaistnieć realna presja wśród ludzi na to, żeby je otwierać. To jest popierdolone. Bo ten wzrost, który tu widzicie, jest wzrostem z... No, jeżeli dropiłoby się Entropik po starej cenie, czyli dwadzieścia R M B i nowej cenie, którą jest dwadzieścia dziewięć R M B, to przeskok tego, jak bardzo Entropik zwraca tę kapsułę, jest nie z tej ziemi ogólnie. Jakby ta, ta zmiana, która tu zachodzi, jest popierdolona. Po prostu o to chodzi. Ko- co jest niesamowite, to przeskok, który wydarzył się na legendach, jest jeszcze większy.
który tu się dzieje. I jeżeli autentycznie takie zmiany rynkowe dadzą radę wytworzyć presję na to, żeby otwierać te kapsuły i się zaczną realnie nakręcać openingi, a te ceny będą jakkolwiek odzwierciedlały realny po- popyt i podaż, to nam się wydarzy przesunięcie na kapsułach i możemy ruszyć nawet z jakąś mini spiralą, która się w końcu musi wypierdolić i ona nie poleci nie wiadomo gdzie. Ale taka spirala, jeżeli ona by w ogóle wystartowała i poleciała, no byłaby co najmniej interesująca. Tak to nazwę. No i teraz tak. Czy to jest moment na wchodzenie w tą spiralę? Jakby powiem tak. Nie lubię tego eventu. Nie lubię tego typu zagrań. Nie podoba mi się. Ale niestety muszę powiedzieć tak. Z perspektywy spekulacyjnej to zagranie jest odjechane. Tak to nazwę. I teraz tak. Rosnąca ilość graczy nie będzie minusem. Timing tego, tego zachowania nie jest minusem. To jest dobry timing. Na pewno. I teraz tak. Wyciągasz kalkulator, liczysz to i niestety, ale ten kalkulator ci mówi tak. Hej, jest źle. W sensie dla mnie jest źle. Bo ten kalkulator mi mówi, kupuj cały Sztokholm z rynku, Steam. I to źle, że on tak mówi. W chuj źle. Bo po prostu liczysz to i masz takie... Mamy do czynienia z procesem, który jeżeli będzie się odzwierciedlał dalej w ten sam sposób, to wystarczy, że jeszcze dzisiaj wyciągniesz kalkulator na odpowiednich naklejkach, policzysz sobie je na spokojnie i zobaczysz, ile leży jeszcze darmowych pieniędzy tu. I tak, jeżeli te rzeczy się powypierdalają, no to musisz niestety się pogodzić z tym, że na tym stracisz. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, nie mam zielonego pojęcia, w jaki sposób zrobić to liquidity. W sensie, to jest jedna z cięższych w ogóle zagadek tego świata. Jak obchodzić się w ogóle z tymi naklejkami? Jak nimi zarządzać? Naprawdę, tego nie wiem. Jest to dla mnie science fiction. Nieco. Nie jestem w stanie na to, na to pytanie odpowiedzieć, bo bez buffa po prostu się nie da. I tyle. Ale gdybym miał dostęp do buffa, to co bym dzisiaj zrobił? To, co może być dziwne. To wystawiłbym wszystkie moje naklejki ze Sztokholmu, holo, na buffa I jeżeli jakakolwiek z nich by się sprzedała, pobiegłbym od razu na Steam, żeby ją odkupić. I tak by wyglądał dzisiaj mój proces takiego zarządzania tymi pieniędzmi. Tak bym po prostu zrobił. Dlatego, że no ten popyt po prostu, no, no warunki tych dwóch rynków się ze sobą zdys- zdesynchronizowały, a będą się musiały zsynchronizować. Przez to, że można zrobić tak, jak ja bym zrobił i czerpać z tego korzyści. No wobec tego to na tyle w tym filmie. No tak. I ja powiem tak, swoje naklejki mam, swoich naklejek nie sprzedaję. Yy, nie są one z mojej perspektywy nic warte. Co dalej? Nie sądzę, aby kiedykolwiek były warte cokolwiek. Nie sądzę, aby mógł na nich nawet być stratny o połowę. Tak to powiem. Yy, nie będę nawet tego blisko. Nie ma w ogóle takiej możliwości z mojej perspektywy, więc to, co ja sobie mogę robić z tymi naklejkami, to, co sobie mogę o nich myśleć, no to jest po prostu jakby ja to analizuję z perspektywy e, obserwatora, który nie bierze w tej akcji żadnego udziału. Jedyne co, no to przez taki wzrost, który widzicie aktualnie, będę miał na przykład, nie wiem, powiedzmy pięćset złotych więcej, no nie, no nie pięćset złotych więcej, lekko więcej tam, rzućmy tysiąc złotych więcej, mi tam się robi, nie? Tylko że tam było powiedzmy osiemdziesiąt tysięcy czy coś takiego i te osiemdziesiąt tysięcy to se spadły do dziesięciu. Czy tam se spadły do piętnastu, czy coś takiego. No to jak nawet każda z tych naklejek weźmie i zrobi coś takiego samego, to z tych piętnastu się zrobi trzydzieści. Czy tam nie trzydzieści, tylko się zrobi czterdzieści. To nie ma żadnego znaczenia aktualnie dla mnie. Mam w to wyjebane. Tam, jeżeli by kiedyś się tam znowu zapaliło osiemdziesiąt, żeby tyle było, no to bym se wziął i bym se powiedział, chuj, nie było warto. Jakby kiedyś się tam zapaliło sto sześćdziesiąt, powiem, nie było warto. Bo nie było. Jakby w ogóle było to zakupowanie, skończenie z tym było jedną z najgorszych rzeczy, jaka mnie spotkała. Jeżeli kiedyś się tam zapali pięćset tysięcy, powiem, nie, nie było warto. I nawet jak się zapali milion, nie, nie było warto. Dlatego, że gdyby te same pieniądze od tamtego momentu po prostu tradować, to byłoby więcej, nieważne od tego, z iloma nie skończę. Niewa- nieważne od tego jakby, no może być dziesięć milionów, miałbym więcej. Mógłby, może być sto milionów, miałbym więcej. Dalej. Bo po prostu to nie jest na tyle efektywne.
I tyle. Znaczy mówię sto milionów, no. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe, o co chodzi. Chodzi o to, że jeżeli jakaś wartość zostanie wypracowana z tej inwestycji przez to, że się pomnoży, to po prostu byłoby więcej przez to, gdyby to było w procesie. Dlatego, że niestety, ale ten proces mm, obejmuje to, żeby takie coś jak tu jest złapać. Wobec tego po prostu tej naklejki nie powinno być kupionej za powiedzmy pięćdziesiąt R M B czy coś takiego, tylko ona powinna być kupiona za dwadzieścia według tego procesu. No to już chyba samo w sobie mówi wiele, nie? To już dużo wyjaśnia. A i powiem, że w ogóle supply'e tego eventu są nieproporcjonalne do ilości pieniędzy i ceny tak samo. To taka jeszcze dopowiastka. To na tyle. Yo.